A źle ci?
Gdyby się skupić tylko na doświadczeniu fizycznym, to jest w sumie przyjemnie.
No widzisz.
Kto to mówi?
No ja.
Kret?
Nie!
Bomba.
Bomby już dawno tu nie ma. Dobrze ją znałaś. Wypieściłaś własnymi rękami i wypuściłaś z rąk. Ocala infrastrukturę, zwalcza siłę żywą. To jest naprawdę piękne sformułowanie z teorii obronności. Ta, ta siła żywa. Po ludzku mówiąc, ludzie, kobiety, mężczyźni, dzieci, dorośli, psy, koty, chomiki, robaki, krety, rośliny. To wielka siła, a jednak unicestwiona. Po co testowaliście tę bombę, jeśli można spytać? Żeby zobaczyć, czy ludzie zaczną potem rozmawiać ze śmieciami? Staną się śmieciami? Wiem, że to dziwnie brzmi z moich ust, jakbym pytała, po co powstało to, co, co mnie stworzyło. A po co powstała twoja mama, Maro? Po co powstała twoja babcia, twoja córka? Czyimi rękami to było zrobione i po co?
Słowo bezpieczeństwo coś ci mówi?
No, to rezultat jest zabawny, prawda? Mały błąd, błąd w oprogramowaniu. I bomba zrywa się ze smyczy, pędzi tam, gdzie twoje myśli. Niegrzeczna bomba. Pół biedy, że wam ta bomba skisła, zanieczyściła się trytem, zginęło tylko trzysta osób. I ja. Wgniecenie. Jak to się mówi, trauma? Ale możesz do mnie mówić jamo, to zawsze jakoś tak sympatyczniej.
Dlaczego ja ciebie słyszę? Nie chcę.
Trzeba było nie zdejmować hełmu. Za dużo promieniowania i uszy się otwierają. Komu ja to mówię? Przecież wiesz, że emisja jest dziesięć razy większa niż w przypadku tradycyjnej bomby termojądrowej. Tradycyjnej. To też ciekawie brzmi. Jakby o potrawie wigilijnej, <laughs> o, o karpiu.
Tu są jakieś kości.
A czego się spodziewałaś? Przecież zginęło tylu ludzi.